Witam serdecznie. Jestem mamą dwunastoletniego Olka. Mój syn jest chłopcem w spektrum autyzmu. Nasz proces diagnozy trwał kilka lat, natomiast taką ostateczną diagnozę autyzmu uzyskaliśmy dosyć późno, bo w trzeciej, to była trzecia klasa szkoły podstawowej. Początkowo Olek uczęszczał do szkoły publicznej, masowej, bez oddziału integracyjnego. I w tej formie kształcenia radził sobie całkiem dobrze do pewnego momentu. Pewne zaburzenia, a przy tym ograniczenia, które wynikały właśnie z autyzmu, stanowiły dla nas niejednokrotnie liczne źródła wyzwań, pewne bariery, z które musieliśmy pokonać w aspekcie właśnie procesu nauki czy też funkcjonowania, co się przekładało na bardzo mozolną również pracę w domu, jak i samo nasze funkcjonowanie jako, jako, jako rodziny. Dlatego też pomimo, że szkoła zapewniała nam różne formy kształcenia specjalnego, które wynikały z orzeczenia, zaczęliśmy z mężem poszukiwać troszeczkę innej ścieżki rozwiązań, takiej, która zapewniłaby naszemu synowi lepsze warunki, szersze perspektywy dostosowane do jego potrzeb, a, to, a przede wszystkim do takich realnych możliwości w rozwoju i, i w nauce. I tutaj muszę przede wszystkim podkreślić, co jest dla mnie bardzo ważne, że Olek jest chłopcem bardzo ambitnym, bardzo pracowitym i oceny, które osiągał, bardzo często nie były adekwatne do tego, ile pracy włożył, jak się bardzo zaangażował. I, i dlatego też właśnie poszukiwanie tej ścieżki było dla nas bardzo ważne, bo tutaj osoby z autyzmem uczą się inaczej. Nie działa zasada, że jak się postarasz, to to, to osiągniesz, że dasz radę. Więc wa- bardzo ważne jest dotarcie do, do osoby w spektrum autyzmu i właśnie tutaj dostrzegliśmy potencjał Zielonej Szkoły.
Jakie aspekty szkoły są dla Pani najbardziej wartościowe i pomocne dla ucznia z niepełnosprawnością?
Jeśli chodzi o aspekty, mogłabym tu wymienić kilka. Na pewno na początku najważniejszym aspektem było dla nas indywidualne podejście do, do dziecka, czyli indywidualizacja procesu nauczania, elastyczność realizacji podstawy program, programowej. To na pewno było dla nas wyznacznikiem w wyborze szkoły. Takie elementy jak mała szkoła, Małe klasy stricto z samego założenia stwarzają lepsze warunki do indywidualizacji procesu nauki. Tutaj też trzeba podkreślić ważny element takiego bezpiecznego otoczenia, którym jest jedna klasa, w którym jest realizowana nauka. Nie ma potrzeby, tak jak to się odbywa najczęściej w innych szkołach, zmiany, zmiany klasy na poszczególne przedmioty. Nam, osobom, które są neurotypowe, wydaje się to bardzo takie błahe, natomiast dla dziecka w spektrum to też ma bardzo istotne znaczenie. Natomiast aspekt, o którym chyba lepiej mogę powiedzieć z perspektywy czasu, jest przede wszystkim społeczność, którą to, ta szkoła tworzy. Ta otwartość, świadomość potrzeb, problemów, jakie wiążą się właśnie przy pracy z dziećmi z niepełnosprawnościami. Otwartość, otwartość na potrzeby właśnie dzieci jest widoczna na każdym kroku. Dostosowanie różnych narzędzi pracy, formy przekazu, formy pracy z dzieckiem, możliwość wydłużenia czasu pracy, analiza potrzeb dziecka. To wszystko jest nieocenione w pracy, w terapii dziecka z autyzmem, a przede wszystkim budowanie takiej relacji opartej na zaufaniu na pewno stanowi bardzo mocny fundament bezpiecznego otoczenia dla dzieci. I jeszcze chciałabym podkreślić chyba najważniejszy aspekt, aspekt akceptacji. Każda osoba, nie tylko dziecko z autyzmem, potrzebuje akceptacji. I tutaj w szkole istnieje właśnie taka świadomość wyjątkowości dzieci z niepełnosprawnością, potrzeby ich wsparcia, akceptacji, rozumienia. Szkoła bardzo mocno wspiera ideę pracy zespołowej, integracji i ta integracja odbywa się zarówno na poziomie wewnątrzklasowej, jak i również taka międzyrocznikowa pomiędzy poszczególnymi klasami. To stwarza, że stworzyło się naprawdę takie fajne, symbiotyczne środowisko, z którego czerpią korzyści wszystkie dzieci. Uczą się nowych kompetencji społecznych, które na pewno będą stanowiły kapitał w ich dorosłym życiu.
Jakie zalety widzi Pani w podejściu szkoły do wsparcia uczniów z różnymi potrzebami?
Dla mnie najważniejszym aspektem jest przede wszystkim indywidualne podejście. Nie tylko w kontekście dziecka niepełnosprawnego, ale każdego dziecka. Bo każde dziecko, trzeba pamiętać, jest inne, rozwija się w swoim tempie, potrzebuje odpowiedniego czasu. Dostosowanie więc formy, czasu, tempa, środowiska jest niezwykle ważne dla każdego dziecka. To stwarza możliwości, perspektywy lepszego rozwoju, wyrównania szans, stworzenia możliwości wydobycia z każdego dziecka jego potencjału, dostrzeżenia jego mocnych stron. Natomiast te elementy sprawiają, że możemy je wykorzystać w budowaniu, w utrwalaniu kompetencji, w których panują deficyty, a w szczególności do wzmacniania, do budowania samooceny każdego dziecka. Bo przecież bardzo ważna jest chyba dla każdego, nie tylko dla dziecka, dla każdego człowieka wiara w siebie. A wiara w siebie bez powodu mówi się, że czyni cuda. Także budując tą wiarę w siebie, dajemy dzieciom możliwości do osiągnięcia, do osiągnięcia sukcesów na wielu płaszczyznach.
A czy mogłaby się Pani podzielić z nami jakimiś konkretnymi przykładami, jakie szkoła daje nam w dostosowaniach potrzeb dla dzieci?
Indywidualny program edukacyjno-terapeutyczny nie stanowi takiego obszernego materiału, ale przede wszystkim jest bieżącym monitorowaniem pracy, postępów dziecka. Wszelkie kwestie, które się pojawiają na etapie pracy z dzieckiem, analiza potrzeb, wyzwań, różnego rodzaju problemów, spostrzeżeń jest omawiana w ramach konsultacji prowadzonych z każdym nauczycielem prowadzącym dany przedmiot. Jak również bardzo często odbywają się spotkania, przynajmniej raz w tygodniu, z nauczycielem wspomagającym z, w, w tym zakresie, który ma bezpośredni kontakt również z nauczycielami, które przedmioty prowadzą, również na tych przedmiotach, na których obecność nauczyciela wspomagającego nie jest potrzebna. Natomiast to nam, rodzicom, daje bardzo szeroki, szeroką wiedzę w zakresie pracy, postępów dziecka. I tak samo również roz-, odbywa się to w ramach prowadzonych zajęć terapeutycznych. Naprawdę ta otwartość, zaangażowanie widać na każdej pła-, płaszczyźnie współpracy z dzieckiem, która się przenosi również na naszą pracę dziecka w, również w domu.
Jakie są oczywiście według Pani największe osiągnięcia bądź sukcesy dziecka w szkole, które są wynikiem właśnie wsparcia szkoły w rozwoju?
Dla mnie najważniejszym aspektem, w którym widzę postęp syna, jest postęp w zakresie kompetencji społecznych i, i coraz bardziej rosnąca wiara w samego siebie. Autyści wolą pracę raczej indywidualną, natomiast szkoła bardzo wspiera taką pracę i integrację w grupie. I widzę, że Olek coraz chętniej otwiera się na udziały w różny, na udział w różnych organizowanych konkursach, wydarzeniach szkoły, różnych formach edukacji poprzez zabawę.
I naprawdę jestem z niego bardzo dumna. Bardzo byłam mile zaskoczona, jak dowiedziałam się, że syn sam się zgłosił do klasowego przedstawienia, w którym gra jedną z głównych ról, naprawdę w, z bardzo dosyć obszernym tekstem, więc naprawdę to jest miłe zaskoczenie i wcześniej nawet nie wyobrażałam sobie, że coś takiego może, może się wydarzyć. Po prostu funkcjonowanie Olka na co dzień, jego otwartość, jego zaangażowanie i przede wszystkim y, coraz większa samodzielność y, to jest, to jest zauważalny i chyba najlepszy, y, najlepszy dowód na to, że jednak robi ogromne postępy.
Jak Pani zdaniem szkoła angażuje rodziców w proces edukacyjny i wsparcie dziecka z niepełnosprawnością?
Mogę z całą świadomością i tutaj jednoznacznie powiedzieć, że my czujemy się częścią społeczności. Nic nie dzieje się o nas bez nas. Takie podstawowe elementy jak właśnie bieżąca rozmowa, informowanie o bieżących postępach, funkcjonowaniu, spostrzeżeniach są, są podstawowe, ale jakże ważne właśnie w prowadzonej terapii z dzieckiem niepełnosprawnym. Natomiast muszę tutaj podkreślić przede wszystkim właśnie fajną formę prowadzenia edukacji, bardzo często właśnie poprzez zabawę, różnego rodzaju projekty, które są w szkole organizowane. I tutaj muszę podkreślić fajny projekt, bardzo inspirujący, dziesięć miesięcy dookoła świata, dziesięć krajów, dzięki któremu dzieci mogą poznać tradycje, kulturę, języki, smaki różnych zakątków świata. Takie, taki zalążek zbudowania ciekawości jest fajną formą nawet terapii, patrząc w kontekście mojego syna, taką formą terapii, gdzie dziecko, które boi się zmian, nie lubi zmian, otwiera się na chęć poznania świata, gdzie mierząc się z trudnościami, lękiem przed podróżowaniem, coraz chętniej, otwarcie wychodzi do tego, co nowe. No mam nadzieję, że to jest początek rodzącej się pasji. Kochamy podróżowanie i bardzo chciałabym moim dzieciom dużo pokazać i mam nadzieję, że również to pokochają.
Czy widzi Pani jakiekolwiek potencjalne obszary, które należałoby poprawić dla lepszego funkcjonowania uczniów z niepełnosprawnością?
Szkoła ma ogromny potencjał i myślę, że podąża w dobrym kierunku. Stale Rozwijający się, poszerzający się obszar zielonej edukacji świadczy o dążeniu do samodoskonalenia. Myślę, że należy do tego grona rodziców, chyba większości rodziców jednak czeka na, na ten proces weryfikacji i uszczuplenia podstawy programowej, która wymaga rozwiązań systemowych gwarantowanych przez państwo. Na pewno te działania pozwolą na przekierowanie naszego, naszej uwagi, koncentracji przede wszystkim na rozwój pasji nas, naszych pociech, na które niestety teraz często brakuje czasu. Szkoła te pasje również wspiera wśród naszych dzieci, chociażby poprzez edukację muzyczną, organizowane zajęcia nauki gry na gitarze, czy też dodatkowe lekcje języka angielskiego i hiszpańskiego z native speakerami, w których dzieci poprzez naukę, zabawę mogą właśnie i różne interakcje mogą właśnie nową wiedzę, tą naukę zdobywać. Mój syn bardzo chętnie uczestniczy w tych zajęciach. Natomiast gdybym miała wskazać jakieś elementy czy obszary warte zastanowienia, to tutaj chciałabym wspomnieć o tym, to jest moje osobiste przekonanie, jestem zwolennikiem szkoły bez ocen. W szczególności w aspekcie funkcjonowania mojego syna, który ma bardzo mocne poczucie i chęć rywalizacji, która niestety często też przejawia się niską, pojawiającą się niską samooceną. Na tym nieustannie pracujemy. W mojej ocenie taki system jest bardziej efektywny, bo bardziej rozwija chęć współpracy, a nie chęć bycia lepszym od innych. Wiem, że to jest rozmowa może na jakąś dodatkową, osobną rozmowę, ale może w aspekcie właśnie pozytywnej, zielonej edukacji jest to element warty zastanowienia, pochylenia się nad tym.
Czy zna Pani opinię dziecka na temat swoich doświadczeń w szkole? Czy są one pozytywne?
Ja myślę, że to pytanie najlepiej należałoby skierować do Olka, a znając moje, mojego syna, to wiem, co by odpowiedział. Powiedziałby na pewno, że jest fajnie. Natomiast ja jako mama czuję i wiem, że on też czuje tą pozytywną aurę, to pozytywne środowisko, w którym przebywa. Widzę to chociażby poprzez jego chęć uczestniczenia w wyjściach szkolnych, w wyjazdach. Wcześniej były to sytuacje bardzo stresowe, natomiast tutaj widzę właśnie tą otwartość, Coraz większą chęć. To również się przejawia w chęci udziału w konkursach, właśnie w wydarzeniach szkolnych, w jego aktywnym uczestnictwie i zaangażowaniu. Bardzo fajnym pomysłem i naprawdę widziałam to później na, na filmiku i takie naprawdę zaskoczenie był jego udział w takich fajnych, fajnym pomyśle przerw, muzycznych przerw, gdzie Olek tańczył ze starszą koleżanką i fajnie mu to wychodziło. A także mówię, nawet jego samo zgłoszenie do udziału w przedstawieniu szkolnym. To są naprawdę fajne, fajne elementy i widać, że czuje się w tym dobrze.
Co uważa Pani za najbardziej wyjątkowe w podejściu szkoły do edukacji dzieci z niepełnosprawnością? Czy poleciłaby Pani tę szkołę innym rodzicom?
Ja powiem trochę może inaczej. Pragnęłam dla mojego dziecka szkoły, w której będzie sobą, w której będzie rozumiany, akceptowany, gdzie nie będzie wyśmiewany z tego, że jest inny. Pragnęłam takiej szkoły, w której będzie mógł odnosić sukcesy, w której nauczy się radzić ze swoimi porażkami, które mogą się pojawić, ale będzie to reakcja bez właśnie takiej destrukcyjnej, niskiej samooceny. Ale przede wszystkim pragnęłam szkoły, w której starano by się bardzo cierpliwie dotrzeć do Olka, gdzie będzie mógł zdobyć potrzebną wiedzę, umiejętności, nauczy się współpracy, rozwinie swój potencjał, który będzie mógł wykorzystać w samodzielnym życiu. Myślę, że jesteśmy w dobrym miejscu.